Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do pięćdziesiątego ósmego odcinka mojej serii z gry Assassin's Creed Mirage. Yy, kontynuujemy zadanko rozpoczęte w poprzednim odcinku. Basim teraz musi znaleźć yy, jednego gościa, Ari, yy, który się nazywa Arib. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Przypomnę tylko, że to jest pięćdziesiąty ósmy odcinek naszej serii. Ja już nie przedłużam. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Tutaj musimy porozmawiać bodajże z tym gościem. Dobra, porozmawiajmy. Jak możemy. No i co? Damy, damy radę porozmawiać? Czy nie? Ej. Mamy jakieś jeszcze kartki do wzięcia. Zobaczymy, przeczytamy tę kartkę. Zobaczymy, czy damy radę w ogóle porozmawiać z, z tym gościem, czy nie. Nie damy rady, dobra. A czemu to tak jest, że... No ja wiem, że Fulat może mieć informacji dużo, ale, ale dlaczego ja nie mogę właśnie... Coś się zbagowała gra? Nie mówcie, że się gra zbagowała. No właśnie. Coś tak mi się wydaje, że niestety gra się zbagowała, bo, bo Fulat nie chce z nami rozmawiać. Dobra, wiecie co? Ja od początku ją włączę i zobaczymy. Dobra, od początku szybciutko ją włączymy. Czekajcie. Dobra, weźmy ekran startowy. Szybciutko i może się nam odblokuje już parę razy. Tak, tak było. Właśnie, że nam się zablokowało wtedy i, no i nie mogliśmy nic zrobić. Ale dobra, może teraz akurat nam się uda. Czasami tak, czasami tak bywa. Dobra, więc się teraz gra loguje. Przypomnę, że to jest pięćdziesiąty ósmy odcinek naszej serii. Dobra. Akurat czasami tak, tak, tak bywa, że nam się niestety gra zbaguje.
I po prostu to, to nie jest zbagowana gra, tylko, tylko że no, nie chce się aktywować dany, dany questik. Mam nadzieję, że zaraz wszystko wróci do normy i że będziemy mogli sobie spokojnie zaraz ruszyć dalej. Sekunda i już się, jak widzicie, gra wczyta ponownie, jeszcze raz. I pójdziemy do Fulada, bo tutaj pokazane, yy, tutaj na, na, napisane jest, jak, jak widzieliście, że Fulad może mieć jakieś yy, ciekawe informacje na temat Ariba. Za moment się przekonamy, czy to prawda. No i co? No i co, Fulad? Możesz nam po, po, pogadamy? O, pogadamy, dobra. Jednak się to udało.
Fulad, my finder of facts, my fielder of questions.
Jednak trzeba, trzeba było to zrobić.
How can I be of help, Basim?
Trzeba było aktywować.
Tell me about Arib. Her words were as scripture to members of the order.
Zapytajmy, zada, zadajmy mu te e, Fuladowi te wszystkie pytania.
A gifted artist and poetess, Arib won her freedom through her skill. Tabit tells me she keeps a luxurious home in the Round City.
Tutaj ma, pewno ma jakieś informacje
Anything else?
What do you know of Qabiha?
Fulad, które nam się przydadzą.
She had ties to the treasurer.
Born to slavery, Qabiha rose to become Al-Mutawakkil's favorite concubine in the harem.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podoba.
Yet her son was not made Khalifa, leaving her future uncertain.
I zobaczymy za momencik,
Anything else?
co będziemy jeszcze musieli w tej misji zrobić.
Tell me about the governor. I saw him give orders to Wasif at Turkey.
Ok, i teraz zobaczymy za momencik.
Muhammad is one of the Tahiris, powerful viceroys of the Khalifas in Persia. He governs all Baghdad from his seat at the courts.
No widzicie, to się tak czasami zablokowało, że trzeba, trzeba było uruchomić ponownie gierkę.
Anything else?
Where can I find our suspects?
No i po prostu, żeby się Fulad odblokował.
All three live within the glorious Round City, the power center of the Abbasid Khilafah. Anything else?
O Abasini, o Abasincie mówi Fulad.
Shukran, Fulad.
Dobra. To wszystko, co chcieliśmy wiedzieć. Znać Ariba.
Znaleźć musimy gościa o imieniu Arib. Dobra, spróbujemy zrobić to w tym odcinku. Zobaczymy, czy to aktualnie nam się by udało zrobić, żebyśmy mogli go, żebyśmy mogli go odnaleźć. Fajnie, fajnie by było. Dobra. Sobie przejdźmy tędy. Ja przypomnę, to jest pięćdziesiąty ósmy odcinek naszej serii. Mamy czterysta metrów ponad do, do niego. Prawdopodobnie. On gdzieś tutaj będzie, gdzie tutaj są ci jacyś żołnierze, jak widzicie. No i chyba będziemy walczyć z tymi też żołnierzami. Bo tam, jak, jak widzieliście, to na strażnicy ktoś tam stał. Po prostu. Dobra, i teraz zobaczmy sobie, co nas jeszcze będzie czekało. No jakoś tutaj będziemy musieli tędy sobie wejść, żeby znaleźć tego Ariba. Poczekajcie. Ja bym musiał sobie tak, o. A możemy Kidu użyć, czy nie?
Survey the area in
Ki-, Kidu jest. A Kidu nam coś wyśledzi? Jeszcze nie. Dobra. Dobrze, Kidu nam coś wyśledzi. Jesteśmy już w strefie niestety zastrzeżonej. No i teraz y, albo to są gości jacyś, albo, albo nie, ale chociaż podejrzewam, że jednak jacyś parę, jacy, jakiś parę gości tutaj będzie. Dobra, wejdź do góry. Okej. To jak widzicie, na razie nikogo, na razie nikogo nie ma. Więc jest e, w porządku. Okej. Sobie zejdźmy tutaj, ale trzeba uważać. Bo za każdym razem mogą, mogą oczywiście jacyś żołnierze nas wyśledzić, którzy będą chcieli, yy, którzy będą chcieli z nami powalczyć. A my tylko idziemy prosto. W tym odcinku postaramy się znaleźć tego Ariba. On się nazywa Arib, ale ja tak mówię Ariba. Zobaczymy. Tutaj coś się znajduje. Czekajcie, nie po tej stronie, nie po tej stronie. Teraz musimy lecieć tutaj. Zobaczymy, zaraz gdzieś będzie pewnie znowu strefa zastrzeżona.
Więc mamy trzysta metrów, nie, nie, niewiele mniej do tego naszego celu. I spokojnie, i spokojnie ruszmy dalej. Więc spokojnie sobie polecimy. Hop. Dobrze, Basimowi nic się nie stało. Dobra, i lećmy, i lećmy sobie cały czas do góry. Dobra, jesteśmy na takim e, ryneczku. Jesteśmy blisko, jak tu widzicie, biura pocztowego. Dobra, zaraz zobaczymy, co nas tutaj będzie jeszcze czekało w tej misji. Pewnie tego, no, nie da rady. Niestety nie da rady. I zobaczymy. Dobra, teraz przejdźmy tędy. Po tej stronie sobie przeskoczymy. No i lecimy do tego Ariba. Mam nadzieję, że on tutaj <clears throat> zaraz y, <clears throat> gdzieś się znajdzie. Dobra, za momencik zobaczymy, co będziemy musieli z nim zrobić. Mi się wydaje, że będziemy musieli powalczyć. Tutaj możemy jakieś śledztwo. Czekajcie, tak?
Show me everything.
O, jest Arib, tu jest. Tu gdzieś powinien, gdzieś tutaj powinien być. Zaraz go wyśledzimy. Pójdziemy tam do niego. Zobaczymy, czy, czy, czy Kidu wyśledzi Ariba. I nam oczywiście by pomógł. Dobra, spokojnie obróć się, drogi Kidu. Na tamtej stronie. No i co? No, dalej. No, dalej, dalej, Kidu, bo nie ma, nie mamy zbytnio czasu na twoje zabawy, ale już jest ten wyśledzony Arib, dobra. Zobaczymy, co jeszcze będziemy musieli tutaj zrobić. Pewnie będziemy musieli z, z nim powalczyć, tak?
No na razie musimy go znaleźć. A dopiero później się dowiemy, co tak naprawdę drogi Basim będzie musiał zrobić.
What beautiful homes. Far different from the slums of Anbar.
Ale miejmy nadzieję, że wszystko nam się uda ogarnąć w tym odcinku, żebyśmy, na, żebyśmy już w następnym ruszyli z nową, z nową misją jakąś. Dobra, więc tutaj się przedostańmy. Dobra, przejdźmy tędy. czterdzieści metrów niby do tego Ariba. Gdzieś tu będzie. Do góry. No tutaj się przedostań. I co? Co, i w górę? Nie w górę, czy... Czy się są jacyś goście? Tam jest jakaś kartka. Czy tu mamy też... Nie, myślę, że to skrzynka jest. Czyli my musimy zejść na dół. Jak widzicie, my musimy zejść na dół. To, a nie, to jest kartka, którą możemy sobie, mogliśmy sobie, sobie przeczytać. Jeśli chcecie, sobie przeczytajcie. Ja już ruszam dalej.
Let us hope she is home.
Mamy drzwi, ale pewnie, pewnie tutaj będą, że potrzebny jest klucz. Nie, zrobimy interakcję.
You will not bar me from my guests.
Czyli, czyli drzwi otwarte.
This is my house.
I w końcu tego
Bought with my generosity!
Ariba znaleźliśmy.
Bought by my genius.
Trochę nam to zajęło oczywiście. No ale najważniejsze, że on
For tokens, favors, and personal dedications, you may find Sayyida Arib in the garden after her recital.
został znaleziony przez nas. Jakiś patron.
Good day. You must be her patron. It is an honor, Sayyidi.
Pewnie jeden z, z tych żołnierzy tego gościa, którego Basim musiał znaleźć.
If I may, I seek a private audience with the poetess. Do you? I have been moved beyond words by her words.
Zobaczymy za momencik, co będziemy musieli jeszcze zrobić w tej misji.
Symmetry of sky and sea. I only wish to express my sincere admiration.
Dobra, teraz jak, jak widzicie, Basim rozmawia.
Pretty words. Nearly as pretty as hers, and just as false.
Rozmawia i zobaczymy,
We both know what mask she wears, don't we?
co tutaj nas będzie jeszcze czekało
Mask, Sayyidi. Enough, Sayyidi. I know what you are, and I know why you've come.
w tej misji.
You think I haven't seen you skulking in the shadows.
Za momencik zobaczymy, o co tutaj jeszcze będzie chodziło.
She's no longer part of your plots, your secret meetings, your foolish nicknames.
Czy to już jest misja zakończona?
I have scrubbed her clean of them.
Powiem wam, że, do, że dobrze, że z jednej strony, że się ja, ja, jakby tak było oczywiście, że się uwinęliśmy z tą misją e, w dwóch odcinkach.
For I have set a watch on her door. My men dog her recitals. Every letter she's had of you I have shredded or sent back. Sent back? You will find them piled at the postal
Bureau. Burn them.
No ale to wszystko jeszcze się...
Bury them. Do what you will. You can choke on them for all I care.
Yy, na, na to wszystko jeszcze się... To wszystko się jeszcze zobaczy. To już yy, tak, tu sprawa zamknięta jest. Czyli teraz robimy nowe śledztwo. A nowe śledztwo będziemy, będziemy robić tym razem tutaj, tak? Czyli tutaj kogoś będziemy musieli wy... Czekajcie, wyśledzić. Tutaj, tak? To jest to? To jest to teraz, tak? Zakradnij się do biura. Yy, poru, yy, za, musimy się teraz się za, zakraść do, do biura. Yy, no właśnie, teraz właśnie tam postaramy się dojść. Nie, nie wiem, czy nam się uda zrobić to w tym odcinku, ale postaramy się szybciutko do tego biura dojść i zobaczymy. Być może to w następnym odcinku byśmy sobie ogarnęli na spokojnie.
Foolish nicknames, secret meetings. The patron may have thought me a member of the Order of the Ancients, but piles of letters at the Postal Bureau may reveal more.
Dobra, mamy dwa punkty umiejętności. Dobra, no to idziemy do tego biura, drogi Basimie.
Let us see what mask you wear, poetess.
Zobaczymy, ile nam to zajmie same dojście do tego biura, żeby, te, te, żeby też nie był y, zbytnio odcinek za długi. Dobra, i lecimy. Więc szybko biegniemy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podoba. Tutaj jeszcze wchodzimy do tego biura i sobie zakończymy ten dzisiejszy odcinek. I zobaczymy teraz tylko, co, na, co nas jeszcze będzie czekało w następnym odcinku. No bo też nie chcę, żeby były odcinki zbytnio, zbytnio takie długie.
The Postal Bureau.
Dobra, teraz musimy tylko przejść sobie którędy.
I would do as the Huyun do, sift through strangers' mail and sniff out conspiracies.
Są oczywiście strażnicy, jak widzicie. Dobra, czyli musimy bodajże wejść górą. Wejdźmy górą.
Back. You may not enter at this hour.
No wejdziemy górą? Wejdziemy górą, dobra. To się wbijemy górą. Wbijemy albo i nie. Dobra. Zejdźmy na dół. Dobra, powalczymy. A najwyżej sobie zakończymy ten odcinek dzisiejszy yy, na tym miejscu i w następnym odcinku oczywiście byśmy ruszyli do biura. Chociaż może myślałem, że ktoś tutaj się, że, ba, że bardziej będą yy, atakować Basima, no to teraz chociaż się postarajmy wejść do tego biura jednak i sobie ten odcinek już yy, zakończymy. Ale jak tu mam wejść? No od tej strony. Dobra.
Albo wiecie co, zakończymy jednak ten odcinek na tym miejscu. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć.